Dobry wujku, chyba twój kot szedł, co?
Nie.
Nie? <laughs> Dzień dobry wujku, nawet trzeba się z wujkiem przywitać, no bo wiadomo, standardowo się ma wuja.
No,
Co dzisiaj w repertuarze? Nowa miejscówka ponoć.
tak, tak.
Fajnie wyglądająca na starych mapach.
No.
<laughs> Wujak i zadowolony. No ja jestem w sumie też zadowolony. Kotek. Czarny kot.
Na szczęście.
Na szczęście? Myślisz, że on nam szczęście przyniesie?
No. No ba.
Musi, nie?
No.
No dobra, zawijamy sprzęty.
Mam nowy.
A wuja bierze ten nowy. No dla małego niestety on już jest za mały, ten wykrywacz, a wuja mówi, że ma kupca na niego.
No.
Może kogoś tam uszczęśliwić, także trzeba się go pozbyć. Pokażę ci, jak on funkcjonuje w ogóle.
No właśnie.
Przynajmniej widzowie zobaczą, jakie fajne sprzęty dla dzieciaków. No to jest akurat mini hort. Nokty Makro, jeden chyba taki najlepszy sprzęt dla młodzieży. Są dwie wersje, jedna jest większa, druga jest mniejsza. Ten jest ten mniejszy chyba do 10 lat, do 11, potem masz chyba od 12.
Mhm.
Taki jeszcze większy, ta szczyca jest też wyciągana tutaj, no ale dla mojego syna on już jest niestety za mały. No wujek, włączyłeś? Nic więcej nie musisz robić, nie?
Aha.
Masz jakąś monetę tutaj?
No.
To od razu możemy go ci pokażę, jak on to funkcjonuje, żebyś mógł tam komuś to też pokazać przy okazji. Tu się szczycę, weź wyciągnij tą szczycę. Dobra, dobra, starczy. Nie szalej. No i tyle, nie? Widzisz, pokazuje taką buźkę, nie?
Aha. A.
A jak jest tak zwany szajs metal, to nie pokazuje nic.
Aha, aha, aha. Dobra.
Pani Majet?
No.
Rozumiesz ty?
A to jest na baterię, tak?
Tak, na baterię. Tutaj z tyłu się, bo tutaj się baterię wkłada do środka, dwa paluszki.
Mhm.
I można śmiało śmigać. No dobra, koniec wujek nawijania, lecimy, nie?
Dobra.
Nowa miejscóweczka. Tu żeśmy w przedostatnim odcinku chodzili. I w ogóle fajna sytuacja, bo myślisz ty, co się później wujek okazało, że co?
A, to będzie tego chyba.
Że to nie było pole od naszego rolnika, tylko od innego. On tu sobie przyjechał kombajnem, ścinał kukurydzę, myśmy sobie tu chodzili, on się na nas patrzał, bez pytania, no ale zostało wszystko, wujek, jak ja to mówię, wyjaśnione, także możemy sobie chodzić i tu, i tam, i wszędzie, tam jakiś też chyba rolnik.
Wyjaśnione.
To chyba będzie ten, co? Wujek, tamten rolnik od tego pola, czy...
Co? Może pojedzie po tym traktorem, nie?
No to trzeba się go zapytać, nie?
No jest to.
Na razie uciekł, ale może tu zajedzie, może on tu będzie coś orał, nie?
Nie.
Też tego nie wiesz. No dobra, słuchajcie, nie przyciągamy. Zabieramy się za ubieranko i startujemy. Teraz oficjalne powitanko, przecież trzeba się z wami oficjalnie przywitać, także witamy was ponownie na kanale Artur GT w kolejnym odcinku.
Siema.
Kolejne wykopki, kolejne poszukiwania. Co dzisiaj w repertuarze, to już widzieliście z tyłu. Nowa miejscówka, wujek w tygodniu podjechał do rolnika, oczywiście skrzyneczka poszła, bo musi pójść, trzeba jakieś tutaj... Nic za darmo w dzisiejszych czasach nie ma. Rolnik ucieszony oczywiście od ucha do ucha. Nie chciał wujek mówić, że wziąć, ale <laughs> w końcu wujek mówi tak ją wcisnął, także postawił przed drzwiami, powiedział, że Taki mamy system, że zawsze jakiś podarunek dla rolnika musi być.
Postawiłem przed drzwiami. Tak.
Z tyłu miejscowa, także nie przyciągam. Nowych widzów oczywiście cały czas zachęcam do tej subskrypcji, dajcie dzwoneczka. Widzimy się przy jakimś pierwszym lepszym znalezisku. Miłego oglądanka. Ja go strzelę zaraz, on mówi, weź swoją łopatę. Ja mówię, a co to za różnica? Przecież one dwie tak samo wyglądają. Kurwa, że moja jest bardziej zużyta, nie? Od twojej.
Nie, moja ma więcej szczęścia.
A idź ty. Ty to nie jest to obsiane?
Nie jest, bo mi wczoraj tu kazał chodzić.
Ja?
Mhm.
No dobra, jak nie jest, to nie jest. To zaczynamy, wujek, co przygodę? Może zaczniemy tam od tyłu, co?
No.
Idziemy tam od tyłu, zaczniemy. <laughs> Wygląda, jakby było obsiane, ale jak rolnik mówi, że nie jest, no to nie jest. Co się stało, wujku? A gdzie jest twoja torba zrzutowa? <laughs> Gonił, gonił, gonił.
Aha. Nie, że ja w domu zapomniałem.
No?
Nie.
To będą jaja, także idź zobacz. Może coś będziesz tam miał.
No.
Słabe to pole. Słabe, słabe, słabe. Pierwsze znalezisko wlatuje. No to taki pocisk. Już parę takich wykopałem. Oczywiście kto ogląda filmy, to wie, że ja takich nie zbieram. Z powrotem ląduję w dziurze. No nic, nie wiem, tu pochodzimy. Trzeba będzie przejść na drugą stronę. Tam też mamy pozwolenie. Na razie wygląda to tak, jak wygląda. Zasypujemy tą dziurę elegancko. Niech tam se leży, to krzywdy nikomu nie zrobi. A mi to potrzebne nie jest. Fajne znalezisko. Znaczy nic bardzo starego raczej to nic nie jest, ale fajne, bo masz jakieś tutaj te wzorki są na tym. Jak widać, ale z czym do czego, jakieś twarze. Może po umyciu będzie to lepiej jakoś tu widać. Ale mówię, w każdym razie nic starego to nie jest. Ale co to by mogło być? No ciężko od razu. Ciężko od razu określić, wiadomo, wykopuje się rzeczy, no nie wszystko człowiek wie. Internet jest, w dzisiejszych czasach jest encyklopedią wiedzy. Można to sobie, nie wiem, wygoglować, sprawdzić, zdjęcie zrobić. Może matka Google to znajdzie. No dobra, kolejne znalezisko. Pierwszy był taki pocisk, a teraz wlatuje takie, nie wiem do końca co to, ale fajnie wygląda. Kolejne znalezisko. Nie wiem, jakieś takie pole dziwnych fantów na razie. Pierwsze takie, nie wiem, to też to na jakieś stare to nie wygląda. Nie wiem, co to jakiś klips od czegoś? Klips dla wujka. <laughs> Wujek, klipsik. <laughs> Nie wiem, ale zabieramy, wiadomo. Wuja zaczyna, moneta.
Powiedz.
Masakra, ta ziemia tu jest tragiczna. Pokaż to.
Jakieś ciężkie to jest, nie?
Ja już myślałem w pierwszym momencie, że Rzym. <laughs> Ale nie, na tych terenach są rzymskie monety spotykane, wujek. Wiesz co to jest?
No nie.
To są dwa fenole. Dwa fenole z Cesarstwa Niemieckiego.
Ja?
Tak mi się bynajmniej wydaje. O, dwa feningi, Cesarstwo Niemieckie.
Takie ciężkie, nie?
No, ciężkie. Dawaj szczotkę, to trzeba wyczyścić, to jest ciężkie, bo zalepiona, czyść to.
A tam zalepione.
No zalepiona jest, to kurde. No weź ją tam prze ten. Delikatnuśnie.
Jo, dwójka widziałem.
No, dwójka, no. Ciężka, no zalepiona, nie?
No, dwójka.
No.
Dwójka, dwójka, dwójka. Cesarstwo niemieckie. No jest zalepione, możecie sobie wyobrazić, że to jest dwójka. <laughs> Widzowie muszą sobie wyobrazić, że to są dwa feningi, Cesarstwo niemieckie. Na bank. Na 100%. No dobra, wujek. No i elegancko, od czegoś zacząłeś. Ja muszę niestety na swoją jeszcze poczekać.
Ja. Krągłość jest?
Także my się znowu szybko poddajemy, nie?
No.
No stanowczo, że szybko. A fanty wiadomo, trzeba, wujek, co? Wychodzić!
Wychodzić.
Wujka, sygnał mam jak dzwon. No i chyba jakiś dzwonek tu będzie. Raczej nic starego, jak to w ogóle będzie dzwonek. O, to jest wujek dzwonek, ale właśnie to jest... To nie jest ten ładny dzwonek. Ale słuchajcie, coś tu na nim jest. Coś tu na nim jest, ale widać, że to nic starego nie jest. Nic starego. Ale jest dzwonek, wujek, także... Co masz? No. Dzwonek. Czy dzwonek, no. Ta góra z niego, co została. Ale on coś tu ma. Po środku. Co to to jest? Bicycle, bicycle, japoński wujek.
Polski?
No. Japoński, <laughs> japoński dzwonek. Kurde, nie wiem, czy będzie widać te napisy. Może teraz. O, Japan. Bicykle. Jakiś rower od jakiegoś japońskiego roweru, wujek. Ciąg, ciąg, portfel wsiąg. Zabieramy oczywiście jako fant, nie jako śmieć. No taki dzwoneczek. Szkoda, że nie stary, wiadomo. Stare dzwoneczki są przepiękne, ale ten też jest niczego sobie. Tak chce się stąd zwijać, a wujek krzyczy. A jak krzyczy, to chyba będzie co? Pokaż, co masz.
Nie wiem, co to jest.
To nie jest srebro, nie.
Nie? No.
Ty nie czujesz po ten, ale w ogóle jakaś dziwna moneta, ty.
No. No sygnał był na srebro.
No ale co to jest? To nie jest srebro, za lekkie na srebro, z aluminium.
No.
Kurde, ale w ogóle dziwna moneta, ty. <laughs> Taka nie wiem co. No nie wiem, co to w ogóle jest za moneta. <laughs> No ale to jest alus na pewno. Co ume? Ty wiesz, co to jest?
Nie.
To jest finlandzka moneta.
Co ty gadasz?
Jo. Tak mi się bynajmniej wydaje. Penny, ein penny, albo jeszcze co innego. No nie, penny. Ein penny to jest. Nie penny, tylko penny.
Aha.
Czekajcie, dajcie nam tutaj ogarnąć tą monetę, no bo to <laughs> finlandzka moneta najprawdopodobniej, wujek. Takiej monety żeśmy jeszcze nie mieli w repertuarze, co? Finlandzka moneta. <laughs> Jeden penny, 1972, finlandzka moneta. Można, wujek?
Można.
Można? No można, <laughs> kurde. Srebro nie, to jest aluminiowa moneta.
No, to daleko, no.
No ale wujek, i tak fajnie. Ty masz dwie monety, ja na razie z gołą dupą chodzę.
No.
Nie mam nic w ogóle, chcę się zawijać, chcemy iść gdzieś indziej, no bo dla mnie to w ogóle jakoś nie wiem.
Masakra.
Dziwne jest to pole, nie? Naprawdę. Także najprawdopodobniej będzie co? Bo ja następuje taktyczna zmiana miejscówki, nie? Się przyjdziemy tu na pieszo, mamy kawałeczek. No naprawdę, tragedia. Ziemia to też taka gliniasta.
No nie da za bardzo się tam chodzić, tych sygnałów też wcale niewiele. Na starych mapach tam las rósł. Także no nie wiem, do tych miejscówek, takich polach, gdzie lasy rosły, jakoś tak szczęścia nie mamy. Wiadomo, możemy wszędzie wszystko coś znaleźć. To nie jest powiedziane, że tam byśmy czegoś nie trafili. No ale jakoś tak bezsygnałowo, pełno tych śmieci. Dlatego czas na zmianę, nie wuja? Myślałem, że ty autem podjedziesz, ale nie. <laughs> My blisko się przejdziemy. No dobra. Tutaj stara droga szła tędy, tu i ona tutaj jakieś takie skrzyżowanie miała. Ale no niestety musimy przenieść nasze poszukiwania na inną miejscówę. Miejscówki nastąpiła i od razu drugi sygnał. Krągłość! <laughs> Ale nic wielkiego, tylko 2 euro. <laughs> Kurde. No dobra, no słuchajcie, no czegoś trzeba zacząć, jakieś monety, a że <laughs> wypadło na 2 euro, trzeba się z tego cieszyć. Wujek do automatu będziesz miał, wuja. Co? Cieszysz się? No bo z tym raczej nie zapłacisz, nic jedynie do automatu wrzucisz, nie? No i elegancko, i wujek ma 2 euro na kawę do pracy. Mamy kolejne znalezisko. Słabo, kurde, dzisiejszy wypad naprawdę jest taki. Takie dwa nowe miejsca mieliśmy, no niestety. Nie zawsze będzie Eldorado jak ostatnio. Bo ostatnio naprawdę był gruby wypad. A kto nie oglądał, to zapraszam na ostatni odcinek, bo tam naprawdę sypnęło grubo. Wróciliśmy na miejscówkę, która 2 lata żeśmy tam nie byli. I tam się działo naprawdę, także kto nie oglądał, wbijajcie na ten film, bo naprawdę grube fanty były kopane. Początki średniowiecza, także jeszcze raz zapraszam Was, kto nie oglądał, na ten film. A tymczasem mamy kramelkę. Nie wiem, jaki to okres, ciężko wyczuć, ale nic raczej bardzo starego to nie jest. Ale jest kolejne znalezisko. Trzeba się cieszyć z tego, co jest, jak nie ma nic. Cienko, cienko, cienko. Marudzenie, syndrom marudzenia. Ale coś tu wyskakuje. Jestem ciekaw, co to tu będzie. Co to tu będzie? Wygląda fajnie. A czym to się okaże? Co to tu jest? Jakiś guzik? A, guzik. Guzik, także czyścimy. No name, klasyka gatunku, taki trochę trafiony jest. No ale jest guzik. <laughs> Długo nie było no name'a. Także w końcu i on się pojawił. W końcu mamy monetę. No wiadomo, euro było, 2 euro, ale my szukamy coś starszego. Jest dwójeczka. Dwójeczka, cesarstwo niemieckie, ale jaki stan ładny. Widać, w tej glinie się dosyć w miarę zachowałaś. Ładna, zielona patynka. Piękna moneta, dwa fenole. Cesarstwo niemieckie. Jeszcze jakiś tu rocznik odczytamy na tej monecie. 1874, czyli początki Cesarstwa Niemieckiego. No i elegancko. W końcu mam jakąś taką starszą monetę. Mówię, to euro wykopałem, ale wiadomo, szukamy czegoś starszego. No i elegancko. Pierwsza taka krągłość. Kopiemy coś na żywo, może się uda. Coś tu w tej brylce jest. Się uda. No. Coś tu jest, bo jest sygnał, ale co?
Przeważnie to śmieci wychodzą i tym razem też będzie to samo, także pamiętajcie, wykopki to nie tylko mega fanty. <laughs> Każdy fajny sygnał to nie tylko moneta, to także śmieci. Oczywiście zabieramy to, gdzie tych śmieci dosyć sporo. Się zaczęło. Lepiej późno niż wcale. Kolejna moneta. Tak mi się wydaje. Tak, to będzie monetka i będzie jakaś cienka, czyli może być coś cienka nie, ale taka solidna. Może być coś starszego. Także patrzymy, co my tutaj mamy. O, pruska moneta. Pruska moneta, ale zajechana, zalepiona masakralnie. Zresztą ta ziemia, zobaczcie, same błoto. I tak cud, że ona się w miarę jeszcze <laughs> się utrzymała, ale widać trzy fenole. Dajcie mi ją trochę doczyścić. Po obczyszczeniu trzy fenole, 1800 któryś rok, ale niestety ta patyna jest zeżarta. Ta strona przynajmniej jest czytelna, chociaż to i tak sukces. Ta strona też taka zalepiona. Pruski fening. Trzy fenolki, no dobra. Kolejna krągłość, no ziemia tragedia, to i monety tragedia. Wszystkie fanty tutaj co wychodzą, to są w dramatycznych stanach, chociaż można tam wyżej jest trochę lepiej, jest wyżej ta ziemia, tutaj tak woda widać, że stoi, a tam wyżej już nie. No dobra, zabieramy do moneciary, chowamy. Idziemy tą rundę do góry jeszcze. Mamy fajny sygnał. Wykopiemy go na żywo, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słabo dzisiaj nie jest ten wypad jakiś taki. Nie wiem jak tam wujek pognał dalej. No dobra, zostało wykopane. Także patrzymy, co tam jest. A nie zawsze będzie fajnie. To chodzi z wykrywaczem, to wie, że nie zawsze. A? O. Nie jest to śmieć, w każdym bądź razie. <laughs> Fajnie, udało się coś na żywo wykopać. Nie jest to może też nic jakiegoś wielkiego. Nie, myślałem. Już myślałem, że będzie to kluczyk do zegarka kieszonkowego. Ale niestety nie tym razem. Ale było blisko, bo jest podobne. Tak to wygląda, także można było się pomylić, bo kluczyki do stare, do kieszonkowców też tak wyglądają. No dobra, śmieć, śmieć, zabieramy, na żywo wykopane. Hop do torby. Mówi sobie dość. Nie ma już nic. Droga powrotna. Wlatuje jeden sygnał. Słuchajcie, no jest coś dużego. Wygląda fajnie. Co to będzie? Nie wiem, sam jestem ciekaw, także patrzymy. <laughs> Droga powrotna, wujek gdzieś tam w tych bagnach. <laughs> No ziemia jest naprawdę kiepska tutaj, widać, że ta woda stoi.
Coś okrągłego. Wygląda to na co? Na co to wygląda? Na co to wygląda? Będzie jakiś medal. Będzie jakiś medal. Tak mi się bynajmniej wydaje. O, to będzie medalicho. Co to jest w ogóle? Jakaś twarz. Jakiś dziwny ten medal. Druga strona. O kurde, co to jest? Co to jest? Jaki numer! Jaki strzał, ej! <laughs> 4 lata czekałem na to. 4 bite lata czekałem na tą monetę. Oczywiście na naszych terenach tej monety, no praktycznie w ogóle nie można znaleźć. Już żeśmy tutaj szukali. Już żeśmy naprawdę monety kopali włoskie, hiszpańskie, rumuńskie, bułgarskie, teraz wujek fińską dzisiaj, no. <coughs> Przepraszam, mieliśmy naprawdę tych monet nakopanych. I tej monety mi tu brakowało zawsze, zawsze ją chciałem wykopać. No i się w końcu ten sen ziścił po 4 latach, bo jest to PRL już! Pewnie wielu, wielu z was się teraz śmieje. <laughs> Artur zwariował się z PRL-a, śmieje, ale naprawdę. Taką monetę wykopać na naszych terenach to naprawdę jest cud, jeszcze się mi to nie zdarzyło. A teraz jest pierwszy raz, także patrzymy na tego PRL-ka. Wierzycie czy nie? Jest PRL już. <laughs> Jest PRL już, Polska Rzeczpospolita, chyba ludowa, tak mi się wydaje. 1960 rok. Nie wiem, czy to Moniuszko, Kościuszko, albo jeszcze kto inny. <laughs> Kurde, ale numer. <coughs> Kuraż, kaszel mnie zatkało normalnie. 10 zł. No wuja normalnie, <laughs> wujkowi na bank kopara opadnie, jak to zobaczy. <laughs> Kawał monety. Elegancko. Rzeczpospolita Polska Ludowa. Orzeł bez korony, 1960 rok. Nie wiem, muszę zobaczyć, co to za jeden. Nie znam się na polskich monetach z czasów PRL-ów. Nie wiem, Moniuszko, Kościuszko. A może jeszcze ktoś inny, no nie wiem. <laughs> Ale jestem uchichany naprawdę. Rzadko to się tu u nas zdarza. Tyle, co my tu już dziwnych monet kopali, no ale PRL jeszcze nie, ale jest w końcu pierwszy PRL-ek. Zaliczony po 4 latach. Wuja se znaleziony fajnie metkę, co? Ty się nawet nie przyznasz, że ty masz takie fajne miejsce, to ja tam chodzę w tych badylach, a ty sobie tu fajnie gładziutko chodzisz. No tak, żeby to całe pole wyglądało, nie? Co tam, wujku? Na kontrolę jestem.
To zaraz tam jeszcze leżało.
Co?
Na wierzchu tu leżało.
Na wierzchu leżała? Ale stan.
No.
Jedynka dolfowa, wujek. Na wierzchu leżała. Ale ty coś chyba masz, bo ty coś cicho jesteś.
Nie monetki mam, nie?
Monetki masz? No to fajnie, pokaż.
No, ale jest ciemno, już to nie widzę. Jakie.
Jedynka dolfowa. Pokaż.
To będzie trójka, nie? Czy jak? To nie wiem, co to jest.
Pokaż. No, to są takie stany, że Boże się, Panie Boże, normalnie. <laughs>
To jest trójka, to jest w miarę widać.
Pokaż. O! O, o, o. I to jest piękna moneta, wujek. To są trzy feningi stare.
No. Też na wierzchu leżało.
No, to są...
No. <laughs>
Ty masz tu towarzystwo mućki, nie?
No.
Towarzycho tutaj kibicują.
Kibicują. No tu.
Trzy fenolki to są, wujek.
No.
To są trzy feningi z Munster. Nie, to jest Osnabrück. Ale stan tej monety, ej!
Dobra, nie?
Ale żeś wywalił, ty!
<laughs>
Piękna moneta. To jest Osnabrück, nie?
No.
Ta gwiazda w środku z Osnabrück. 1752 rok. No kurde, wuja, elegancka moneta.
Co?
Piękna, trochę taka zalepiona tą ziemią, ale no normalnie, cud malina.
No.
Co ty jeszcze tu masz? Pokaż to, co to jest.
Nie.
Masakra, nie? No taka stara moneta w takim stanie, a to nie wiem, co to jest.
No.
Chyba jedynka, cesarstwo albo nie wiem, co jeszcze.
Nie, to będzie chyba dyszka, nie?
Jo, to jest dycha Adolfowa.
<laughs> Resztki od dyszki.
Resztki.
<laughs> No.
<laughs> Ale to jest ciekawa moneta, nie wiem, co to jest. Chyba mi się wydaje, że to będzie pruska dwójka. Straszne stany, tutaj ta ziemia jest Nie, czekaj, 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 już widzę, co to jest.
No.
To są, wujek, dwa feningi pruskie.
O.
No, dwa fenolki pruskie, już tak się tu uwidacznia. Elegancko, także dwa fenole pruskie. No kurde, elegancko. A teraz ja cię zaskoczę.
No.
Uwierz, cię zaskoczę, nie? Czekałem na tą monetę 4 lata, naprawdę.
No.
4 lata czekałem na tą monetę. Żeśmy kopali hiszpańskie, włoskie, angielskie, no cuda, wszystkie chyba kraje Europy żeśmy mieli. Ale tej jednej nie. Zaraz, zaraz pokażesz. Otwórz moneciarkę. I teraz się wbijesz w szok. Wbijesz się w szok.
Jak zobaczę. To?
No.
Jaka jazda. To jest.
<laughs> Wiesz, co to jest?
Srebro?
<laughs> To wygląda jak srebro?
No tak trochę.
4 lata na to czekałem.
Polskie?
No.
Nie.
No. <laughs> PRL. No ci mówię, PRL.
Jo, teraz widzę.
Nie wiem, co to jest. Moniuszko, Kościuszko, ja się nie znam kompletnie na tych polskich monetach. 10 zł.
<laughs>
1960. <laughs> Rzeczpospolita Polska Ludowa. I co ty na to?
Jakiś pracownik zgubił. <laughs>
No, bo tu pracowali, no wiadomo, na tych polach po wojnie.
No.
Ludzie emigrowali, uciekali tam, gdzie lepiej, akurat tutaj zostawali.
<laughs>
I co na to?
Dobre.
Elegancko, nie?
<laughs>
<laughs> Ale ta trójka piękna, piękna moneta, naprawdę.
No.
Pokaż mi ją jeszcze raz.
To będzie uchwyt, nie?
A to? O, jakaś wajcha. Hej Mateusz, wajchę co? Przełóż. Pokaż to jeszcze, ale ta piękna jest ta. No, piękna jest ta moneta. I to jeszcze w ładnym stanie taka zachowana, czytelna, no naprawdę.
No.
1752, datę fajnie widać, naprawdę. Ładna monetka. No dobra, nie będziemy tutaj już dewagować.
Jeszcze tego. Oj.
Co?
To śmieć wypadł.
Co?
Śmieć wypadł, mówię.
Śmieć wypadł. Co masz jeszcze?
Kurde, wujek skarbów tu nakosił, no ale se znalazł tutaj taką parcelę.
Nie wiem, gdzie jest to.
No dobra.
No.
Zadowolony? Chyba tak, nie?
Tak, tak, tak.
Nic, będziemy kończyć, wujek, chyba co? Nie ma co, bo się zaczyna już ciemno robić, szarawo, jest godzina 16, a już niestety się robi szaro. Pół godziny, godzina jest ciemno jak wy.
D.
<laughs> Dy. Przechodzimy do podsumowanka, zrobimy podsumowanie, bo generalnie jest z czego. Ja tam mam tego swojego <laughs> PRL-jusza, kurde. Tyle czekania, oczywiście PRL kopałem w Polsce, ale tutaj jeszcze nie trafiłem, czekałem tak długo i się w końcu doczekałem jeszcze taką konkretną monetę. To są klocki te monety, wuja, co? <laughs> No dobra, przechodzimy do tego podsumowanka. Podsumowanie, póki ciemno jeszcze nie ma, bo już się szaruga robi, taka konkretna. Trochę śmieciochów, no i oczywiście też, no już nie będę tego wyciągał. No wujek zaszalał ci powiem.
Oho.
Kurde, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem monet ty masz.
O.
No stany tych monet dramat, no ale...
No, oprócz tej trójki.
A gdzie ty masz tą jedną? Tą ładną?
No tam jest gdzieś.
Nie, tu nie ma. Nie ma.
Jak ono nie ma?
Nie, nie ma. No nie ma. Gdzie jest ta trójka, co wykopałeś ładną?
Se.
No?
Wziąłeś ją.
No jak ją wziąłem? Przecież oddałem tobie.
Zgubił?
Nie, jest tu.
Nie, to nie jestem. No i zgubiłem.
No nie gadaj, że zgubiłeś tą monetę, ty.
No.
Bez ja. No zobacz, może masz w tej torbie swojej.
Nie no, przecież ją zamykamy.
No jak ty ją zgubiłeś?
No ja nie wiem, bo ty ją wyciągałeś 30 razy.
Weź to wszystko, wysyp te monety i weź tam poprzyciskaj, może ona gdzieś tam ci wpadła. No weź to do góry tą gąbkę.
Nie, nie, nie.
Kurde, ty znalazł i zgubił, no to są jaja, ej.
Ja ją znajdę za chwilę później. Na drugi tydzień.
No na drugi tydzień, bo i tak tu wrócimy. No kurde, ty.
Yeah.
Taka piękna moneta. No zobacz, może masz w tej torbie dziś jeszcze.
No. Nie mam, nie mam. Bo ja wkładałem do monitorki.
No ale ty mi jeszcze raz ją później pokazywałeś.
No właśnie, i wtedy no.
I wtedy ją nie wkładałeś do manieciarki, tylko tak ją wrzucałeś do torby.
To ona by była tam.
Weź zobacz, w kieszeni może masz gdzieś. Aj, wuja, wuja, ej.
No jo.
Najlepszy kurda moneta i poszła. Znalazł i zgubił. O, jest, mówię, że jest. <laughs> Znalazł i zgubił. Taka piękna moneta, wujek. Trzy fenolki. Z Osnabrücku, 1754 rok. No dobra, wuja, elegancko. Tu ci kładę z powrotem i jeszcze tutaj wuja trafił koninkę. No i ja. Trochę takich pierdołek, 2 euro. Generalnie u mnie szału dzisiaj nie ma. Dzwonek, made in Japan. <laughs> Wujek. Japoński dzwonek. <laughs> Jo, japoński. Szkoda, że nie stary taki dzwoneczek. Fajny stary to bym przyjął. Fajne są te dzwonki. O i tutaj dla mnie <laughs> fan dnia to ten PRL-ek. Nie wiem, co chyba Kopernik będzie, wujek, mi się wydaje, wiesz?
Ta monetka, także jak dla mnie wypad oczywiście zaliczony na plus. Dla wujka. O, wujek ma durst.
Nie plus.
Plus.
Plus, plus.
Tym akcentem będziemy się z wami żegnać. Było to, co było, dla mnie pochodzone fajnie, nowe pole, tereny, dużo żeśmy z tyłu pochodzili, dramat totalny. Nie, no było to takie w ogóle ciężko się wieść ciężko, no aż tak źle nie było, tylko no nie, fantów brak, nie? Jak wiadomo, jak nie ma fantów, trzeba myśleć coś innego zaraz. Zmieniać miejscówkę, trzeba szukać generalnie coś, co na zimę zostaje, a to pole, co byliśmy tu przed chwilą, na zimę zostaje, tylko raczej przedeptamy to wszerz i wzdłuż, nie? Bo na zimę zawsze jakieś pola zostają, także te pola, co zostają, zostają przełażone wszerz i wzdłuż. Może jakiś las zaliczymy, wuja magnes na razie chyba odpada, bo <coughs> za zimno, ręce by nam odpadły.
Zimno.
Także na magnes będziemy musieli poczekać aż do wiosny. I to by było na tyle. Oczywiście nowych widzów cały czas zachęcam do tej subskrypcji, do naciśnięcia dzwoneczka i do następnego. Hejo!